Magda Gessler w swoim zawodowym życiu osiągnęła wiele, własne programy kulinarne, kilka restauracji, autorską markę parówek, współpracę z jedną ze stacji telewizyjnych. Poza sukcesami związanymi z biznesem kobieta ma też swoje prywatne osiągnięcia, dwójkę dzieci, o które nieustannie musi się martwić. Szczególną opieką musi otoczyć teraz Larę, kobieta przechodzi osobisty dramat, który jej mama już wcześniej przewidziała. Magda Gessler jest bardzo związana ze swoją córką Larą. Kobiety łączą nie tylko więzy krwi, ale i interesy. Prowadzą razem cukiernię Słodko, Słony, więc nic dziwnego, że spędzają ze sobą dużo czasu. Czasu, który pozwala im na bieżące zaznajamianie ze swoimi troskami i zmartwieniami dnia codziennego. Jak się okazuje, Magda zna swoją córkę lepiej, niż ona sama. To już koniec. Lara Gessler i jej mąż przechodzą poważny kryzys. W ostatnim czasie w sieci znaleźć można bardzo dużo informacji o rzekomym rozstaniu Lary oraz jej męża, Pawła Rucza. Para wzięła ślub w zeszłym roku, a media już zwiastują ich rychłe rozstanie. Kobieta coraz rzadziej pokazuje się ze swoim mężem, a za to coraz częściej zobaczyć można ja obok Piotra, mężczyzny, z którym wybrała się na przygodę życia w programie Ameryka Express. Kolejną szokującą rewelacją jest fakt, że małżeństwo osobno spędziło nawet Sylwestra, Lara na Sycylii ze swoją mamą, a Paweł w Bieszczadach. Znaczące są również komentarze na instagramowym profilu samej Lary. Fani młodej Gessler zaczęli już szukać nowego partnera dla Lary, z którym być może wiodłaby bardziej udane życie. Wśród kandydatów znalazł się wyżej wymieniony Piotr, towarzysz z programu Azja Express.
W mediach społecznościowych kobiety znaleźć można komentarze o następującej treści: niech pani zostawi męża dla pana Piotrka. Pan Piotrek jest super wspaniały, idealny męski, można przeczytać pod jednym ze zdjęć. Magda Gessler przewidziała tragedię? Szokujące doniesienia. Jak donoszą media, Magda Gessler od samego początku wiedziała o niedopasowaniu Pawła oraz jej córki. Lara była zbyt zakochana, aby dostrzec sens w słowach swojej mamy, które okazały się niemal prorocze. Jeden z portali plotkarskich dotarł do informatora, który opowiedział o początkowych wątpliwościach Magdy. Jego zdaniem celebrytka doskonale wiedziała, że Lara i Paweł nie są sobie pisani. Magdzie oczywiście szkoda Lary, bo każdy rozwód to smutna sprawa, ale zasadniczo cieszy się z rozstania córki. Paweł od początku jej nie pasował, stwierdził informator.